Już jest zastygnięte. Lukier, niech babcia.
To jest już maszyna do urabiania ciasta, tak?
Tak, to jest do wyrabiania ciasta.
Ręcznie nie trzeba tego robić, byście się zarobili.
Faworki mają to do siebie, że one są w tłuszczu dosyć takim intensywnym i wtedy się wkłada je w głęboki, czyli utopione.
Mhm.
Tradycyjnie, jak co roku, przygotowujemy się do tłustego czwartku, zaczynając produkcję od faworków. Dzisiaj już, czyli w Wigilię tłustego czwartku, produkowane są faworki. Faworki stanowią uzupełnienie tradycyjnych naszych pączków. W naszej firmie od wielu lat produkujemy w granicach 50 kilo faworków. Natomiast cała kwintesencja produkcji będzie w dniu jutrzejszym. Produkcja pączków rozpocznie się o godzinie 4 nad ranem i będzie trwała do godziny 12-13 w dzień. W tym czasie spodziewamy się wyprodukować około 15-16 tysięcy pączków.